To czy to? E, to słuchajcie, cofnijmy się trochę w czasie, bo to też jest wyrzynarka, a można powiedzieć raczej przystawka. Właśnie, pamiętacie takie rzeczy? Takie porządne, fajne rzeczy. O, to jest dopiero maszyna, co? Z ebonitową rękojeścią. Słuchajcie, to jest przystawka, e, gdzie występowała w okresie w latach osiemdziesiątych, siedemdziesiątych, e, gdzie były takie też właśnie rozpowszechniane różne komponenty przystawki do wiertarek. Tutaj mamy wejście do wiertarki. <clears throat> I co ciekawe, teraz tak zauważyłem, że to ma też regulację kąta cięcia. Możemy ciąć pewnie pod kątem, tak, czterdziestu pięciu stopni w obie strony. No i wiadomo, jak czterdzieści pięć to i sześćdziesiąt siedem i, i tym podobne. Tutaj mamy wejście noża, który się tu porusza po takim, to chyba nie jest łożysko, tylko taki wałek e, posuwisto-zwrotny. No, ogólnie to w bardzo dobrym stanie sprzęt. Jednakże nigdy go nie używałem. Kiedyś spróbuję coś zrobić z tym, za pomocą tego urządzenia coś przeciąć. Zobaczymy, jak to działa. Jednakże z uwagi na to, że nakręciłem tutaj dla Was filmik o wyrzynarce takiej typowej, to tutaj chciałem pokazać znowu lata P R L-u, że też można było coś tam fajnego wyciąć, pomajsterkować. O, może ktoś z fachowców powie, do czego to jest, bo, bo nie wiem. Na pierwszy rzut oka nie wiem, ale jak, jakie to jest solidne w ogóle, solidnie wykonane. Śruby na wkręt płaski. Wszystko jest dobrej jakości, nie jest pordzewiałe. Taka, taka dobra stal, wie-, wiecie? Tak to się prezentuje. Niesamowite. Także zapraszam na moje filmy i dyskusje. Pomajsterkujemy trochę. Pozdrawiam, trzymajcie się w zdrowiu. Na razie, cześć.